Szanowni Państwo, uroczystość z okazji Święta Narodowego trzeciego maja rozpocznie hymn państwowy, podczas którego zostanie podniesiona na maszt flaga państwowa.
W dniu trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Sejm Wielki Rzeczypospolitej uchwalił pierwszą w Europie i drugą w dziejach świata Konstytucję Narodową. Po odzyskaniu niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku uchwałą Sejmu Ustawodawczego rocznica Konstytucji trzeciego maja została uznana za święto narodowe.
To święto nie tylko przypomina nam o przeszłości, ale i wzywa do refleksji nad teraźniejszością i odpowiedzialnością za przyszłość. W Konstytucji tej zapisano słowa, które do dziś poruszają serca i sumienia. Wszelka władza społeczności ludzkiej początek swój bierze z woli narodu. To zdanie nie jest tylko prawnym zapisem. To deklaracja godności, wolności i odpowiedzialności. To przypomnienie, że państwo nie istnieje dla samego siebie, ale dla ludzi, dla ich dobra, bezpieczeństwa i przyszłości.
W tym świątecznym dniu warto przypomnieć sobie, że siłą narodu jest jego jedność, że to, co nas łączy, jest o wiele cenniejsze niż to, co nas dzieli. Nie zapominajmy też o naszym lokalnym dziedzictwie, o Pabianicach, o powiecie pabianickim, o ludziach, którzy przez lata budowali naszą małą ojczyznę. Uczciwą pracą, solidarnością, troską o rodzinę i sąsiada. To właśnie tu, w codziennym życiu naszych społeczności, realizują się te same wartości, które legły u podstaw Konstytucji trzeciego maja. Wolność, równość, sprawiedliwość.